When the night
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dziś zaczynamy od świata mody.
I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand, stand by me. Oh, stand, stand by me.
Tom Ford, słynny amerykański projektant mody. Pracował dla takich domów jak Gucci i Yves Saint Laurent, teraz pod własną marką. Podbił świat mody, ale w dwa tysiące dziewiątym roku mm, nakręcił film. I to jaki film? Samotny mężczyzna. Piękny, wizualnie, poetycki, fantastycznie zagrany film. Świetny film, który odkrył Toma Forda, reżysera, który teraz powraca z nowym filmem. Film Zwierzęta nocy. Już wstęp i e, muza wręcz hipnotyzują. Gargantuiczne ciała, cielska modelek miotających się w rytm e, muzyki. To sztuka, oczywiście, że to sztuka. Czyli tak naprawdę wernisaż naszej e, bohaterki Susan. E, sztuka, która ma obudzić, szokować, poruszyć. A właśnie, poznajcie, oto Susan.
Do you ever feel like your life has turned into something you never intended?
Susan żyje jak w luksusowej bajce. Niesamowity dom, przystojny mąż, praca, kariera, elita, sukces, pieniądze. I, i coraz większa pustka, złota klatka. Ale wtedy nagle, w jednej sekundzie prawie wszystko się zmienia.
I'm worried about you. Were you sleeping? You scared me the last time we talked.
You know me. I never sleep. My ex-husband used to call me a nocturnal animal.
Susan prawie dwadzieścia lat temu rzuciła swojego chłopaka Edwarda. To była wielka miłość, ale rozwód był ostry i gwałtowny, mimo miłości.
I've been thinking about him a lot lately. And then recently he sent me this book that he's written. It's violent and it's sad, and he dedicated it to me.
Jej tytuł to Zwierzęta nocy.
Susan czyta książkę, a my widzimy, jak kolejne sceny z tej książki przeplatają się z przeszłością. Literacka fikcja splata się z tym, co było, z tym, co naprawdę się zdarzyło prawie dwadzieścia lat temu. Tom Ford, który w swoim pierwszym filmie dał się poznać jako poeta klimatu i obrazu, tym razem odnajduje przemoc, strach i krew. I to, powiem wam, zaskakuje. Wali między oczy. Wysublimowany, sterylny, bogaty świat Susan i przerażający krwawy koszmar gdzieś na odludziu Teksasu.
What are we gonna do?
It's a question of how serious you are about seeing justice done.
Reżyser świetnie, ale też i w najprostszy możliwy sposób łączy te światy. Przenika bohaterów i, a, najważniejsze, zadaje pytanie. Co ja bym zrobił? Co ty byś zrobił?
It's gonna be rough for 'em out there, not knowing how it's gonna come.
I ten gęsty, coraz bardziej przerażający klimat podbity muzą i dźwiękami. Tutaj każdy gest, spojrzenie, cisza tak wiele znaczą. I to Tom Ford potrafi rewelacyjnie. Powiem wam, że kompletnie się tego nie spodziewałem. To skrzyżowanie miłości z zemstą a la Tom Ford daje nam taki e, porażająco ponury, skręcający flaki dramat, a, który jest podbity niepokojącą, taką drażniącą zmysły muzyką naszego Abla Korzeniowskiego. Aktorsko film jest rewelacyjny. Michael Shannon jako glina z prowincji znakomity. Zaskakujący Jake Gyllenhaal. Ale film kradnie, przynajmniej dla mnie, Amy Adams. Na pozór taka wyciszona i skupiona, ale jednocześnie czujemy pod skórą, że coś tam jest nie tak. Jest taka wewnętrznie cała rozedrgana i Tom Ford potrafi to fantastycznie pokazać. Naprawdę Amy Adams w tym filmie jest zjawiskowa, jeszcze bardziej niż w Nowym Początku. Taka samotna kobieta według Forda.
Nobody gets away with what you did.
Nobody.
Film Zwierzęta nocy jest niepokojący, przerażający na wielu poziomach. I w tym momencie, gdzie przy hollywoodzkim filmie oczekiwałbym czegoś zupełnie innego, reżyser uderza. Ale opowiada w sumie o prostych rzeczach, a, takich jak miłość, zdrada, zemsta, ale robi to w tak fascynujący, wręcz hipnotyzujący sposób. Trochę może jak Lynch, Almodovar, Peckinpah czy, czy nawet Tarantino. Um, stylistycznie i wizualnie jest to wręcz fantastyczne, rewelacyjne. Zrobione to jest wręcz idealnie. Może troszkę cała historia jest zbyt wykoncypowana. Nie wszystko jest dla mnie tutaj tak do końca jasne, ale całość naprawdę chwyta za gardło. I na dziesięć w skali Kinomaniaka daję temu filmowi osiem i pół.
You'll regret it.
Poważne, ponure, przerażające i hipnotyzuje do samego końca. Film Zwierzęta nocy. Zobaczcie.
When you love someone, you have to be careful with it. You might never get it again.